Pasja się wzięła ogólnie z pasji do motoryzacji. Wcześniej startowałem w zawodach w dużym motocrossie. Przez kontuzję po prostu musiałem z tego zrezygnować, ale na szczęście pojawiły się takie motocykle jak pitbike. Ta klasa mi bardzo odpowiada. Startuję teraz w tych zawodach, także stąd się wzięła pasja do tych mniejszych motocykli.
Widzę, że zaraża pan tą pasją swoje dzieci.
Zarażam syna, mam jeszcze córkę, która dotrze. Ogólnie staramy się rodzinnie spędzać czas. A przy okazji właśnie tutaj mamy motocykle, także staram się zarażać pasją i ogólnie czymś innym niż komputery.
Żona też jeździ?
Raz pojechała, wywróciła się już więcej, nie pojechała, ale ma chęci cały czas.
Ale kibicuje.
Kibicuje, bawi się razem z nami, także jest i będzie za chwilę.
A ile syn ma lat, proszę powiedzieć, bo tu widzę, te kółeczka z boku są dostawione jeszcze dla równowagi.
A powiedz, ile masz lat?
4.
Tak, 4, potwierdzam.
To od kiedy zaczął?
Zaczął dosyć wcześnie, on miał niecałe 3 lata, ale to było na bardzo skręconym motocyklu, cały czas biegałem za nim. Dzisiaj już sytuacja wygląda trochę inaczej, że jeździ sobie sam po torze, ja tylko tam doglądam, czy się nie przewraca.
A jak pan ocenia bezpieczeństwo? Czy to jest bezpieczne dla dzieci w tym wieku?
Oczywiście, że tak, bo kontakt z motocyklem od jak najmniejszej, od jak najwcześniej, przepraszam, to jest tylko na plus, bo takie gadanie, za przeproszeniem, ludzi, którzy się nie znają na motoryzacji, że co on będzie robił, jak będzie miał 15 lat, co on będzie wyrabiał na tym motocyklu, to właśnie będzie wyrabiał, bo będzie miał technikę, będzie wiedział, jak się motocykl zachowuje, będzie po prostu czuł ten motocykl, także im wcześniej, tym lepiej. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to jest jak najbardziej na plus.
A w którym momencie kółeczka pójdą na bok?
Myślę, że w tym sezonie już odkręcimy kółka, bo na rowerze już powoli łapię równowagę, na tym będzie prościej, bo są większe koła, szersze, także myślę, że w tym sezonie już odkręcimy.